Dzisiaj w Ewangelii według Świętego Marka czytamy o pierwszym uzdrowieniu, jakie dokonuje Jezus. Chodzi o uzdrowienie teściowej Piotra z gorączki. Takie bardzo mało medialne, można by powiedzieć, wydarzenie. Może oczekiwalibyśmy czegoś bardziej spektakularnego: pierwsze uzdrowienie, pierwszy cud. A tutaj uzdrowienie z gorączki dzisiaj załatwilibyśmy to jednym lekiem, ciepłą herbatą i po sprawie. A tutaj Jezus zajmuje się pozornie taką błahą sprawą, ale właśnie. Tak przedstawia nam, taki obraz przedstawia nam Święty Marek, ewangelista, obraz Jezusa, który dotyka też szarości życia, który dotyka takiej zwyczajności życia, który interesuje się człowiekiem. Dla niego nie ma rzeczy błahych, dla niego nie ma cierpienia, które byłoby dla niego jakoś mało ważne. On po prostu chce być szczególnie zopuszczonymi. Zwróćmy uwagę też po kolejne ewangelie, jak Jezus bardzo jest przy osobach słabych opuszczonych w tamtych czasach kobiety, dzieci nie miały żadnego statusu społecznego a jak umarka jak często Jezus właśnie jest przy tych osobach widzimy też, że Jezus idzie na, na pustkowie chce się oddalić od, od gwaru od tłumu uczniowie go ciągną do tego tłumu ale on mówi nie, idziemy dalej no właśnie, to takie medialne dzisiaj to jakoś nie pasuje taki obraz do do wizerunku, który jest przedstawiany czy w mediach społecznościowych, czy ogólnie w mediach. Jezus, który chce być osobiście ze mną, z moimi problemami, nawet jeśli wydają się może błahe, małe, nie, dla Niego nie wydają się ani błahe, ani małe. On po prostu chce być ze mną przy tych wydarzeniach, które po prostu są, są częścią mojego życia i one są dla Niego ważne.